Zadanie ósme. Dany jest czworokąt ABCD. Oblicz długość boku kwadratu, którego obwód jest równy obwodowi tego czworokąta. I podpunkt B. Stosunek długości boków prostokąta jest równy 2 do 1, a jego obwód jest równy obwodowi czworokąta ABCD. Oblicz pole tego prostokąta. No teraz tak, jeżeli mamy podane tutaj długości boków i obwód jest równy temu obwodowi, no to znaczy, że musimy sobie gdzieś tam te boki pododawać. No to powiedzmy, że mamy tak 4 i 8 dwunastych, dodać 3,5 dwunastych, dodać 1,7 dwunastych i dodać 2,4 dwunaste. No i mamy tak 4 i 3, 7, 8, 10 całych. I teraz 8 i 5, 13, 24 dwunaste, czyli 10 i 2, czyli łącznie 12. No to teraz tak, jeżeli 12 to jest obwód tego czworokąta, to znaczy, że to jest też obwód kwadratu, to znaczy, że 4 długości boków są łącznie równe 12, czyli jeden bok to 3, jakieś jednostki. Ok, no i drugie. Stosunek długości boków prostokąta jest równy 2 do 1. No to narysujmy sobie ten prostokąt. Powiedzmy, że mamy coś takiego. Tu jest x, tu jest 2x. I on też jest, ten obwód też ma 12. To znaczy, że łącznie 6x daje nam 12. Dlaczego 6? No mamy x i tu 2x, tu też 2x i tu też x, nie? Czyli x jest równe 2. To znaczy, że tu mamy 2, tu mamy 4, tu też 2 i 4, tak? Łącznie 12. To znaczy, że pole tego prostokąta to jest 2 razy 4, czyli 8. Jakichś jednostek kwadratowych.